I teraz, miłe panie, taka przestrzeń, że teraz uznajmy, że mm, mama i tata, choćby najwspanialsi, ja nie podważam w ogóle tutaj rodziców, ale oni nie są na równi z twoim mężem. W hierarchii Bożej najpierw jest Bóg, później jest mąż i żona, czyli sakrament małżeństwa, później są dzieci, później są dopiero rodzice. I teraz jeśli w tej hierarchii coś jest poprzestawiane, czyli y, często jest taki przypadek, że żona sobie robi zamiennik y, i w miejsce męża wkłada syna, czyli uczucia przekłada na syna. Mąż jest w odstawce, ty jesteś B, a y, wchodzi w relację z synem. To nie ma szans na przetrwanie. Oddaj to teraz, jeśli się z tym identyfikujesz. Przecinamy teraz wszystkie pępowiny nieprawidłowe, nieważne czy u mnie, czy u męża.